Gramy znowu w inicjały. Patryk znowu wygrał ostatnio. Um, zobaczymy tym razem.
Nie wiem, pierwszy raz wygrałem.
No, pierwszy raz wygrałeś. No, zobaczymy jak tym razem.
No, teraz drugi. Dobra, to ja dam cy.
F.
U, ciężkie się wylosowało. Cy. <gasps> Fryderyk Chopin.
Jo!
No tak! <laughs>
Jo! Dobre, dobre.
Ja pierdzielę!
Mocne, no. <laughs>
I kończy mnie chłop.
Fajny, no, Fryderyk.
jeden zero. M.
P.
P M.
P M. To nie jest o jakieś trudne na pewno. To jest łatwe, ale nie, nie mam.
Radio.
<laughs>
Napiszcie w komentarzach, czy znacie kogoś na P M czy M P. N.
Cy. Ny.
Tak, Celine Di... Nie.
<laughs> Ny i cy.
Ej, Christopher Nolan. To jest ten reżyser filmów.
Kim on jest?
Christopher, co nie?
Reżyser i scenarzysta Christopher Nolan.
Ajajaj.
jeden jeden.
Jeden, jeden.
A on jest znany strasznie, on ma znane filmy. Nie, czy...
Interstellar.
A Interstellar, no, zna, to jest bardzo...
Chłopie, Batman,
No, no.
On, no, on jest bardzo...
Oppenheimer.
A, Oppenheimer właśnie, Oppenheimer jest u niego.
Ja pierdzielę, to jest jego wszystko.
No.
Cy.
G. Ty, co ty masz z swoim C? Ty masz cały czas nadzieję jedną go, w głowie, że ja powiem tak.
No nie wiem, tak. <laughs> Jedną osobę znam.
No.
<laughs> Ciężkie. Grzegorz Czyży.
Chyży ma, nie
A.
Ej, ale chyży przez samochód, nie?
krzyży. G C, tak?
Mhm.
Grzegorz, Grzegorz Krychowiak.
G C M to jest chyba.
<laughs>
Cristiano Goat. Napiszcie w komentarzach C G, G C, czy kogo znacie.
No. P.
D. D P P D.
Dawid Podsiadło.
No, Paweł Domagała.
Kuzia. Jeszcze mam Paweł Domagała. Teraz jak Podsiadło powiedziałeś, to o nim pomyślałam, on jest podobny.
<laughs> A, a ty mi podpowiedziałeś, bo było P D i zamieniłeś P D D P. I mówię, Dawid Podsiadło, nie? Zamieniłeś mi w głowie myślenie.
Um, dwa jeden. Kuźwa! O!
P. Kto ma takie inicjały? Taka rejestracja jest.
Partia taka też jest.
No, <laughs> partia.
<laughs> Ciężko, kurde. Napiszcie w komentarzach O P P O T.
D. Hm.
Boże, to jest do zrobienia strasznie.
No.
D, D T.
D ty.
Dominik Tarczyński. Bo Dominik Tarczyński, on jest chyba politykiem, to jest chyba ten...
Czekaj.
On jest chyba w partii, on jest chyba z PiSu.
Może być.
Poseł Parlamentu Europejskiego. I teraz słuchaj, dwa.
Mhm.
Donald Tusk i Donald Trump.
<laughs> Dwa, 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 dobra, decydująca runda.
No. Dwa, dwa. Dwa, dwa.
H.
F. O Boże.
Czemu nie mogłeś dać sy?
Przepraszam.
<laughs>
<laughs> F, H, H, F, napiszcie w komentarzach.
Napiszcie. No. J.
D.
Jaś Dąbrowski.
Mhm.
Wiesz, kogo miałem? J D Vance, to jest ten od Trumpa, prawa ręka. Ale on ma J D, to jest pierwsze i drugie imię.
No. <laughs> Ale dobra rozgrywka.
A, trzy dwa! No cóż, co mam powiedzieć?
Jest.